Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Nowenna przed uroczystością Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Dzień szósty. Modli się Iwonna Teresa w intencji Różańca do Nieba o odnowienie wiary, nadziei i miłości w naszym narodzie i w sercu każdego człowieka na całym świecie, a także o czyste niebo nad naszą Ojczyzną i nad całą ziemią. On przejawia moc swego ramienia. Maryjo, doświadczyłaś mocy zwycięskiego ramienia Stwórcy. Jesteś pierwszą z ludzi, której Jezus pozwolił zakosztować pełni owoców swojej Paschy. On wyniósł Cię wraz z duszą i ciałem do swojej chwały. Wzięta przez Niego do nieba, wraz z Nim królujesz na tronie miłosierdzia. Pragniesz odtąd, aby każde z Twoich dzieci weszło do radości Pana zastępów. Wyciągasz do nas pomocną dłoń, abyśmy się jej uchwycili. Niepokalana, błogosławimy Cię. Jesteś dla nas nadzieją, że Bóg okaże moc swego ramienia w naszym życiu. Pomagasz nam przyjąć owoce Jego odkupienia. Przez Ciebie Pan niesie nam wyzwolenie i uzdrowienie ze wszystkiego, co zaprzecza w nas godności dzieci Bożych. Dziękujemy Ci, Dziewico wierna. Oddajemy się pod Twoją opiekę, wierząc, że dzięki Tobie doświadczymy zwycięstwa Jezusa w każdej przestrzeni naszego życia. Prosimy, niech tak się stanie. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu moim Zbawcy, bo wejrzał na uniżenie służebnicy swojej. Oto bowiem błogosławić mnie będą odtąd wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a święte jest Jego imię i miłosierdzie Jego z pokoleń na pokolenia dla tych, co się Go boją. On przejawia moc ramienia swego, rozprasza pyszniących się zamysłami serc swoich, strąca władców z tronu, a wywyższa pokornych, głodnych syci dobrami, a bogaczy odprawia z niczym.
Ujął się za sługą swoim Izraelem, pomny na miłosierdzie swoje, jak przyobiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.